Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Rafał Tomczak, pseudonim Otoczak. I ogólnie można powiedzieć, że zajmuję się komiksem, ale nie takim klasycznym komiksem, tylko chyba bardziej alternatywnym, a nawet można powiedzieć podziemnym. I to, czym się zajmuję, czyli rysunek, montaż wideo, jak również muzyka, chyba można nazwać takim działaniem alternatywnym. Ja lubię, lubię po prostu jakby improwizować, lubię taką sztukę tworzoną na gorąco, coś, co dzieje się w czasie rzeczywistym i co powstaje w danym momencie, kiedy ja się za to biorę. Ja na przykład, jeśli chodzi o komiksy, to nigdy nie działam według scenariusza, bardzo rzadko mi się to zdarzyło. Ogólnie to wygląda tak, że no, pojawia się jakiś pomysł w głowie, nawet jakiś pomysł na może coś większego, ale nigdy to nie wygląda od jakiegoś czasu, to nie wygląda tak od bardzo długiego czasu, żebym ja sobie w sposób taki klasyczny rozrysowywał te plansze po kolei, najpierw w tuszu, najpierw w ołówku, potem w tuszu i potem krok po kroku planował sobie też standardowe czterdzieści osiem stron, jak to ma wyglądać. To znaczy tak, ja zainteresowałem się komiksem od małego. Pamiętam dokładnie, kiedy mama mi kupiła komiks Skarby Mirmiła, Kajko i Kokosz, ja miałem wtedy parę lat. I oczywiście pod wrażeniem tego zacząłem chcieć tworzyć własne komiksy. Pamiętam, że były to chyba przygody jakiegoś krokodylka. Nic się teraz z tego nie zachowało, ale oczywiście chciałem robić komiks w taki sposób yy, klasyczny, to znaczy ciąg przyczynowo-skutkowy, są jakieś przygody, jest jakaś fajna postać i od punktu A do punktu B, yy, czy tam yy, wstęp, rozwinięcie, zakończenie, w taki sposób yy, opowiadamy historię. No ale później yy, zaczęło mi to przeszkadzać, te ramy narzucone.
w klasycznym komiksie i bardziej zacząłem zwracać uwagę na tą warstwę czysto jakby techniczną. To znaczy nie jest dla mnie ważne takie w tym momencie opowiadanie jakiejś historii przez komiks, chociaż to też, ale robię to w jakiś bardziej sposób podświadomy, tam gdzie postacie coś mówią, albo to, co się pojawia w warstwie narracyjnej, ale ogólnie bardziej dla mnie jest ważne to, jaki jest ten rysunek. Czyli nie to, co się dzieje po kolei, ale to, jak wygląda ten rysunek. Już też nie to, że on ma coś odzwierciedlać, jakąś rzeczywistość, czy jest to rysunek realistyczny, czy jakiś półrealistyczny, czy umowny. Tylko właśnie to, jak to wygląda. On nie ma jakby imitować jakiejś rzeczywistości, tylko sam rysunek sam w sobie ma być po prostu fajny. Specyfika tego mojego działania polega jakby na tym, że ja tworząc komiks czuję się tak, jakbym kręcił, a jedno, jednocześnie oglądał film. I jeśli ja w jakiś sposób chciałbym wybiec do, do przodu, jakby podpatrzyć albo <laughs> zaplanować, co tam jest dalej, co tam się wydarzy, to tak się czuję, jakbym sam sobie spoilerował. I jeśli w jakiś sposób ja zaplanuję sobie historię, to czuję się tak, jakbym zdradzał sobie sam sobie fabułę i wtedy to po prostu tracę zainteresowanie tym projektem. Dlatego, dlatego właśnie improwizuję i jeśli nawet mam jakiś zarys ogólnej historii albo coś tam majaczy mi, co tam może się wydarzyć, albo zmierzam do jakiegoś punktu, bo takie punkty mam oczywiście, chcąc nie chcąc, to jednak ile razy podejmowałem taką próbę, żeby sobie jakby dalej naszkicować tą historię, zaplanować rozwój sytuacji, to w tym momencie tracę, tracę po prostu zapał do tego, żeby ten świat dalej rozwijać, kontynuować wątki i prowadzić dalej postacie. Jest to, jest to bardzo dziwne, po prostu tak jestem skonstruowany i myślę, że tak jest w każdej dziedzinie, którą się zajmuję, że ona musi być dla mnie niesłychanie ciekawa, musi mnie stymulować to, co ja mogę jeszcze znaleźć Jakby przykładając ręce do tego, co, co tam się za chwilę wyłoni. Moje najważniejsze projekty, nie mogę tu mówić tylko o komiksie, ponieważ to jest bardzo ważny, jest rysunek. Jest on jakby tak, jest on czymś głównym, czym się zajmuję. Zawsze, zawsze jeśli czuję jakieś za duże rozedrganie już w tym wszystkim, czego się podjąłem, to staram się wrócić do niego, bo to od tego wszystko się zaczęło, od rysowania, i to mnie naprowadza, uważam, na właściwą drogę. Ja poprzez ten rysunek jakby zacząłem sięgać też do innych dziedzin tworzenia. Zainteresowałem się yy, też, można to nazwać wideoartem albo yy, sztuką wideo, a, a także muzyką. Też alternatywną, i też dziwną, i też szaloną, można powiedzieć. To wszystko mi się współprzenika, jakby nie, nie jestem w stanie tego rozerwać, rozdzielić. Uważam też, że chyba nie ma po co. No i właśnie taką działalnością też, którą głównie się zajmuję, jest, jest zespół, który nazywa się Płetwonurki Szczurki, i to dla niego właśnie też komponuję, to można powiedzieć, kolaże wideo, ale też czasami bardziej też zbliżone do jakichś normalnych wideoklipów, ale no, głównie jednak jest to, można powiedzieć, jeśli starać się to scharakteryzować, sięgając po te pojęcia już istniejące, to byłby to chyba dadaizm, fowizm, no i psychodelia. Ogólnie to, co, to, co, to, co ja robię, chyba to można nazwać jakimś podziemiem i sztuką taką bardziej tru-, trudniejszą w odbiorze. Wszystko to polega na takiej nici, <clears throat> czasami bardzo cienkiej porozumienia między twórcą a odbiorcą. I nie jestem w stanie scharakteryzować, czym się wyróżnia komiks polski w tym momencie, ponieważ ja sam się czuję trochę przeciwko jakiemukolwiek komiksowi, ale w tym sensie nie, że chciałbym właśnie palić muzea, palić komiksy, tylko bardziej to polega u mnie na przekraczaniu jakichś, jakichś kanonów, a chociaż z drugiej strony teraz chciałbym bardziej się do tego zbliżyć po to, żeby połączyć jakby ten szalony język W ramach, w ramach tego głównego nurtu, tak? To tak jakby puścić coś, tak nie wiem, tak sobie to wyobrażam, coś szalonego w odbiorniku telewizyjnym, który jest przecież taki, taki musi być od linijki, tak? Jest on taką jakąś ramą, a w środku tej ramy yy, dzieją się rzeczy szalone. Pandemia, jaka teraz jest, no to wpłynęła na mnie głównie w sposób taki bardzo przygnębiający, tak? Jakby nie zmienia to dużo w kwestii takiej, w jaki sposób te komiksy powstają. No bo jest potrzebne jakieś minimum skupienia, stół i coś do rysowania, a całość jakby wychodzi i tak z głowy, tak? Właściwie to, to wszystko to polega na tym, co, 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 co w głowie się ma i co tam się stamtąd wylewa, ale na pewno jest to taki czas, który jak najszybciej chcemy, żeby się skończył. Ten komiks, który jest pokazywany na wystawie w Moskwie o tytule Spazm Arsaj, był to też właśnie taki pomysł na coś większego. Ogólnie tutaj akurat chciałem się pokusić o przedstawienie jakiejś fabuły większej. Chodziło o takiego człowieka, który w tej strasznej beznadziei, w tej rzeczywistości, jakiej przyszło mu żyć, w tej biedzie, w tych slumsach, w tym, że zostawili go rodzice, który sam jest strasznie brzydki. I właśnie w tym wszystkim jakiś promyk nadziei tam mu daje też coś, co na pierwszy rzut oka oczywiście nie może być takim promykiem, czyli ten kanarek martwy, który potem w miarę rozwoju sytuacji miało się okazać, yy, obdaruje go też jakąś mocą i będzie on mógł no, w pewien sposób ten świat naprawiać. Czyli było to jakieś zwrócenie się też do komiksu superbohaterskiego, ale w taki bardzo przewrotny sposób, brzydki sposób. <laughs> Wszystkie te rzeczy, którymi się zajmuję, każda z tych dziedzin to jest jakby jedna ściana tego samego sześcianu. Ja właściwie to bym chciał to wszystko połączyć w jakiś jeden, stworzyć jakiś jeden nośnik, gdzie to wszystko by się ze sobą przenikało, czyli sztuki plastyczne, szeroko pojęte, a, a działania jakieś audiofoniczne i wideo. Myślę, że w sumie ja do tego zmierzam. Chciałem pozdrowić wszystkich miłośników komiksu, także tego szalonego.